Po fali propagandy, która spadła na Karola Nawrockiego i jego rodzinę podczas kampanii wyborczej, teraz zaczynają padać bardzo niebezpieczne groźby pozbawienia życia prezydenta elekta.
Tak? To rzuć ręcznik na ring, co? Alfons, Gangus, oszust i kibol bez względu na formę nie może objąć tego stołka. Jeśli nic innego nie zadziała, trzeba zastrzelić.
To wpis jednego z zagorzałych zwolenników rządów Donalda Tuska, który nie potrafi pogodzić się z przegraną Rafała Trzaskowskiego w walce o urząd prezydenta Polski. Słowa o zamachu na Karola Nawrockiego z ust osoby tak mocno wzburzonej mogą stanowić realne zagrożenie.
Tu potrzeba realnego, systemowego działania i ochrony prezydenta. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Prezydent, pan prezydent elekt, pan Karol Nawrocki powinien być szczególnie chroniony, ponieważ jest głównym oponentem politycznym Donalda Tuska.
A w swojej karierze Donald Tusk pokazał wielokrotnie, że jego poszanowanie prawa zależy od tego, jak je rozumie. Bardzo prawdopodobne jest zatem, że prokuratura zależnego od Tuska Adama Bodnara sprawy gróźb nie potraktuje z należytą uwagą, podobnie jak inne tego typu sprawy.
I oczekujemy od prokuratury natychmiastowych działań. To nie może tak być, naprawdę. To jest jakaś fala hejtu, która się przetacza w tej chwili i prokuratura milcząca, która deleguje 25 prokuratorów, żeby sprawdzili, czy wybory nie były skręcone. Przecież to jest chore w ogóle, gdzie my żyjemy.
Żyjemy w państwie, w którym służby potrafią o 6 nad ranem przyjechać do starszego małżeństwa, które w nieprzychylny sposób wyraziło się o niejasnych interesach Jerzego Owsiaka, a jednocześnie nie potrafią zareagować na jawne groźby w stosunku do przyszłego prezydenta.
Sprawa jest tak bardzo ewidentna, że ja nawet powiem szczerze, momentami czuję się, proszę tego źle nie zrozumieć, ale momentami czuję się zażenowany, że my musimy w ogóle takie rzeczy komentować.